Siemanko mordeczki. Dziś postanowiłem zagrać na mapie Only Up. Wyobraźcie sobie, że pewnego dnia siedziałem w salonie i patrzyłem, jak mój syn gra w Fortnite. Nagle zobaczyłem, że się wspina i zapytałem się go, co to za mapa. Oczywiście wszystko mi wytłumaczył, więc postanowiłem sam w nią zagrać. A moje wzmagania wrzucam na kanał, żebyście mogli troszkę się ze mnie pośmiać. Na pewno nie jeden z was jest gorszy ode mnie, ale pewnie nikt się do tego nie przyzna. Ale obiecuję wam, jeżeli ten film wbije co najmniej dwa tysiące oglądnień lub dwieście lajków, to nagram drugą część. Tak więc zapraszam was do oglądania i liczę na wasze wsparcie. Nigdy nie grałem w ten typ gier, więc sam jestem ciekawy, jak mi pójdzie. To tu jest tyle ludzi? To jest za dużo ludzi. Ja muszę... Dobra, zagram raz. Prędzej to się idzie to. O, jakie lagi. Zaczynamy dobrze. No, ale oni mnie strącają, co jest? Dobra, jestem. <laughs> Easy. Pam. Pam.
Nope.
Dobra. Dobra. Nie biegamy na turbie. Skaczemy sobie delikatnie. Jeszcze raz. To nie mogę się ruszyć. To jest. To takie lagi są na tej mapie? Uwaga. Zacznijmy od tej skrzynki. Dobra. Pam. Pam. Idę na rurę. Pam, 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 pam. Easy. Lecimy tu, tu, tu. Za dużo lagów jest na tej mapie. Pam, pam. Dobra. Heh. Easy. Pam. Lagi są, lagi są.
To dalej. Tu chyba, dobra. Pam. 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 Tu już nie ma ludzi praktycznie. Easy. Nie rozumiem, czego jest tyle lagów. Może się skomplikować przez te lagi. Teraz gdzie? Gdzie mam iść? Te drzewa muszę wbić. Muszę tam. Dobra. Chyba tu. Dobra. Okej. Pam, pam. Okej. Skok piękny. Tak, dobra. Lecimy dalej. Ale są lagi straszne. Dobra. Teraz taki las. Muszę wbić na tą wieżę. Okej. Pam. Tu już z turbem muszę biegać. Jestem na wieży. Easy, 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 easy. Teraz gdzie do domu? Trzeba wejść? A tu chyba trzeba iść, nie? A! A jestem. Ludzie. Teraz co? Gdzie tu trzeba pójść? Teraz gdzie? Znowu lag. Nie ruszam, mam lagi. Straszne lagi. Dobra, dobra, tu się płynie, okej. Okej. Teraz gdzie mam iść? Tu chyba. E ty! Ślizgam się po tym. Ja przeskoczę? Czym powinienem tu wyżej wejść? Nie wiem, co mam zrobić? Próbować? O, o. Dobra. Nie stresuj mnie. Dobra. On może, to ja mogę. Up. Up. Dobra, jestem. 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 A, i, idź sobie pierwszy. Się dużo ludzi idzie. Teraz co? Nie, nie, łap się, łap się.
<laughs> On spadł na sam dół, lol. Tu wam troszkę przyspieszę, żebyście się nie nudzili. I tu spadliśmy, dobra. Tu mogę raz po tym... Aha. Tak to on to zrobił. I nawet nie trzeba skakać. Ej, lagi, lagi. Ja sobie przebiegnę. Nie, nie, łap się czegoś, nie. Po tym upadku miałem dość, ale się nie chciałem poddać. Nawet bym powiedział, że nabrałem pewności siebie. Zejdźcie mi z drogi. Teraz to normalnie się zdenerwowałem. Czemu on tak wolno po tym idzie? Zejdźcie mi z drogi, bo nie mam czasu na głupoty. Ten pro gamer. Widzicie, jak jestem pro? Teraz to ja już tutaj sobie biegam normalnie. Hop. Nie, nie. Po tym ciężkim ciosie miałem się już poddać, ale wpadłem na pomysł, żeby spróbować z drugiej strony. Zawsze to jakaś odmiana. Idziemy tą stroną. Zobaczymy, jak tędy pójdzie. Hop, hop, hop. Mm. Nie jest zła ta strona, wam powiem. Się daje, że lepiej się. Nie! Po tej nieudanej próbie zrzuciłem winę na lagi, więc postanowiłem spróbować na serwerze prywatnym. Wciągamy powietrze nosem, wypuszczamy buzią. Wciągamy powietrze nosem, wypuszczamy buzią. Spokojny. Miejmy nadzieję, że nie będę miał lagów. Zaczynamy. Aha, dopiero mi się gra zaczyna. Spoko. Lecimy.
No i gitara. To sobie powolutku przejdziemy, bo nie chciałbym spaść. Chyba nie doszłem. Byłem tu. Tu się znaczy... Tu jeszcze nie byłem. Dobra. Powoli teraz. Powoli, bo nie znamy. Powoli, bo nie znamy. Hop. Dobra, drucik. Powolutku, powolutku, okej. Hop. Kibelek. Kibel. Można na boki przez kibelek przelecieć. Jest jeszcze jeden. Jeszcze dwa. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Ha! Easy. I teraz uważajmy. Uważajmy. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. A tu była inna droga. Proszę Państwa, jestem tutaj już. Jeszcze tu nie byłem. Jak tu mam iść? Nie spadnij. Raz. Raz. Nope. <laughs> Dobra. Tu nie ma nic, żeby... Przy... Chyba tam muszę skoczyć, co? Bo tutaj chyba przelecę w dół. To mi się wydaje, bo tam widzę... To jest... Tu muszę. Tu mi... Tu muszę. To jest na podpuchę. Zorientowałem się. Muszę po tym... Ale bym poleciał, lol. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to. Dobra, lecimy dalej. Tutaj uwaga, uwaga, uwaga. Nie zepsuj tego, nie zepsuj, bo jesteś wysoko. Nie zepsuj tego, nie zepsuj. I jesteśmy rura. O kurde, ale to uderzę w sufit, nie? Można górą przejść? No jestem normalnie. Dobra, jednak pójdziemy tędy. Lo, prawie się zabiłem. Dobrze górą szedłem. Ja tu nic nie widzę. Ja... Tu gdzieś dziura, nie? Czy ja, czy ja mogę tu spaść, czy nie? Bo tu idę... Nie, chyba nie mogę spać. Ja tak się stresuję. Heh, easy. Easy. Prawie skoczyłem, czajcie. He, he. Nie, dobra, przecież muszę naokoło. Czego jak głupi na dach chcę wskakiwać, jak mogę przebiec po prostu. Dwójeczka! Dwójeczka. Ale strasznie długi ten jedynka. Słyszałem, że jest dziewięć. Tutaj... Tu nie, do środka nie. Do środka nie trzeba wskakiwać. Tu na drzewo. Rusza? To spadnie?
Dwa. Trzy. Cztery. <laughs> Pięć. Easy. Mm. Chyba tu, nie? A po co tutaj trzeba iść? Po co tutaj? Tam nic nie ma. Tam jest jakiś statek. Ja bym chciał na statek wejść. Jakieś checkpointy są? Chyba nie ma, nie? Daj, bo... Hop. Podskocz tu. O, dobra. Ale żem... Ale to jest podpucha chyba. Dobra, jestem, jestem. Teraz gdzie? Tutaj. Dobra. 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 Brawo ja. Y, tam muszę podejść. Mogę iść tędy albo tędy. Mm, można spaść? Hop. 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 Nie, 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 łap się, nie, złap się czegoś, nie, nie.
Tu już miałem dość, no i się poddałem. Ale mam nadzieję, że dzięki wam nagram drugą część.
Zostaw lajka, ja uciekam.